To wszystko, ja powiem wam, to wszystko się działo przez Krzysztofa K. On tak doprowadzał mnie do tej sytuacji, że po prostu wolałem sobie uciekać, żeby odpocząć. No, w jakiś sposób niszczyłem się, ale ogółem dobrze, cztery miesiące to po prostu trochę zdrowie polepszy, polepszyło się i po prostu jestem z tego zadowolony.
No i bardzo dobrze. <laughs> Cały cyrk nie ma sensu.
<laughs>
To dopiero się rozwinie ten cyrk. No nikt się nie spodziewał, ja się spodziewałem, ponieważ, ponieważ tam na miejscu już Olgierd, Olgierd załatwił mi obstawę, załatwili mi wszystko. Olgierd tutaj, ja tylko odebrałem majora.
No, dziękuję, że przyjechałeś.
No właśnie.
No, w jakiś sposób tyle czasu, no ile, z pięć lat się znamy, może.
No.